Podziemny front. Zeszyt drugi. Na tropie. Aleje Jerozolimskie przed dworcem głównym. Oczu pan nie ma? Nie gadaj pani głupstw, na EKD znów łapią. 16 zabitych i 32 rannych gestapowców. O Jezu, toć oni dopiero teraz dadzą nam bobu. Niech wiedzą, że my nie barany w rzeźni. To się okaże, na razie dostali nauczkę. Von Kniprode w swoim gabinecie rozmawia z Berlinem. Dwóch udało się nam schwytać. Myślę, że trafimy do ośrodka kierowniczego. To zrobili komuniści. Zwiększymy represję. Ludność odsunie się od nich. Błędne rozumowanie, Klaus. Nowe uderzenia sprawią, że ludność poprze terrorystów. Ograniczymy egzekucję, przyspieszymy śledztwo. To nasz nowy kolega, Untersturmführer Wolf. Słyszałem już o panu. To śledztwo jest dla nas najważniejsze. Ogłoście 15 tysięcy marek nagrody. Klaus zajmie się tym bandytą, a dziewczynę zwolnić. Wolf, pan zorganizuje jej inwigilację. Potrzebuje 6 ludzi i 4 mundury Wehrmachtu. Cela w więzieniu Gestapo. Jesteś wolna, właściwie nie mamy ci nic do zarzucenia. Dziękuję panu. A co z pracą? Zgłosisz się za 2 tygodnie, znajdziemy coś dla ciebie. Marysia widzi w szybie wystawowej śledzącego ją agenta. Wypuszczono mnie chyba na wabia. Jestem śledzona, zgubię ich po drodze do Józefowa. Nie bój się, spotkanie pod willą Limba o 17:00. Stary Stefan i Zbyszek w warsztacie samochodowym. Należałoby ją izolować, ale zgadzam się na spotkanie z zachowaniem maksimum ostrożności. Miejsce jest dogodne, zresztą przygotujemy się. Zwołam chłopaków, czasu jest mało. Restauracja Mitropa na dworcu wschodnim. Jeśli wyjdzie na peron i wskoczy do pociągu, nie zatrzymuj jej. Zawiadomię Wolfa, niech uruchomi drugą grupę. Wskoczyła do pociągu otwockiego. Untersturmführer Wolf w swoim gabinecie. Jest w otwockim pociągu. Przejmujcie obserwację. Marysia spotyka się ze Stefanem. Halt! Halt! Halt, halt!
Zbyszek, Zielony i Mały wycofują się, zabierając rannego rzemieślnika. Stary i Stefan w warsztacie samochodowym. Rzemieślnik ranny to poważna strata, kontakt z Antkiem odcięty, Marysię natychmiast wyślij do lasu. Ona nie chce. Uważa, że tu jest potrzebniejsza. Zmieniła wygląd, jest nie do poznania. Panna Margot, Volksdeutschka, od wczoraj pracownica Poczty Głównej. Szczególne zainteresowania, donosy do gestapo. Masz rację, do licha. Nie poznałbym jej. Obie dziewczyny już poznałam na poczcie. Wanda jest może zbyt nerwowa do takiej pracy. To ważne miejsce. Akcja przechwytywania donosów dała nam już wiele. Wprowadzono cię już w technikę wyławiania listów do gestapo i żandarmerii? Tak. Myślę, że nie wszystkie będę niszczyć. Część trzeba po przeczytaniu wysłać, przestrzegając zagrożonych, bo szkopy szybko się pokapują. Gestapo Wolf przesłuchuje Antka. Gadaj, jak się nazywasz, bo nawet nie dowiem się, kogo zatłukłem. Człowieku, zlituj się nad sobą, dotąd było ci tu jak u mamy, ale teraz... Wody! W gabinecie von Kniprotego. Nasz Eskulap uprzedza, że z bandytą jest źle. Wolf pokpił sprawę z dziewczyną, niech się teraz martwi. Ostrzegałem Untersturmführera Wolfa, że ranny żyje tylko dzięki zastrzykom. Każdy odpowiada za wyniki swojej pracy. Kto niepotrzebny, ten przyda się na froncie. Radziłbym zwiększyć nagrodę za informację do 20 tysięcy. W knajpie u Sewerka. Zależy Klausowi na sprawie, skoro daje 20 tysięcy. Dziwisz się? Ranny bandzior wzdycha, Berlin naciska, a nasi nic. Ta szatniarka zwiała, śmierdząca sprawa. Forsa nie ma znaczenia, niech tylko wpadną w nasz ślad. 20 tysięcy piechotą nie chodzi. Forsę wziąłbyś, a informatora w łeb. Ty byś zrobił inaczej? Sama już nie wiem, co robić, trzeba Antka ratować za wszelką cenę. Wiesz, mam myśl. Zbyszek wstąpił do knajpy Sewerka. W ten sposób można zarobić grubszą forsę. Rodzina chce go wykupić, jak się tylko da. Jak się da, to się wykupi. O dyskrecję chyba nie muszę prosić. To się wie, ale sprawa jest trudna. Ile rodzina by dała? Nie mnie oczywiście, ale Niemcom. Ze 20 kawałków by zebrali. Złotych? Płacić?
Tak, tak, panie inspektorze, panny Margot jeszcze nie ma. Ma jeszcze 3 minuty czasu. To solidna dziewczyna. Panno Margot, jest pani punktualna jak ekspres Berlin-Warszawa. Znamy tę postać. Pośpiesz się, inspektor. Zosia i Wanda zatrzymały list adresowany do gestapo. Z listu wiemy, że to kanalia. Chce zarobić 20 tysięcy marek i zna pewne szczegóły zamachu oraz jakieś osoby. Zna gestapowców i nie wierzy im. Dlatego nie ujawnia się, a prosi o spotkanie. Boi się o nagrodę. To logiczne. Ich się boi, nas się boi. Musimy ustalić, co wie i skąd, no i zlikwidować sprawę. Proste, tylko że nieosiągalny przyjaciel nie podał adresu. Owszem, podał. Odpowiedź ma dostać na poste stan. List więc musi trafić do adresata, a my poczekamy na odpowiedź i odbiorcę. Chciałbym mieć odpowiedź z gestapo w ręku, choćby na kilka minut. Zrobi się. Cela w więzieniu gestapo. Mamo, Marysiu, nareszcie coś powiedział. Niech pan coś wymyśli. Musi żyć, choćby przez kilka godzin. To nie będzie łatwe. Gabinet von Kniprodego. Jest w końcu coś konkretnego. Niech pan natychmiast odpisze Klaus i wyznaczy spotkanie. Nie mówiłem? Najlepsze są stare policyjne metody. Pieniądze to rzecz konkretna. Zbyszek w knajpie Sewerka. No, jak tam, panie Sewerek? Wypij pan, w tych sprawach nie ma pośpiechu. Już z kimś gadałem, ale muszę działać delikatnie. Zabezpiecz pan forsę u rodziny, grunt to forsa. W dzień nie pije, jak faceta odeślą do szpitala, będzie forsa. Ja za pana gwarantować nie będę. Muszę z tą rodziną pogadać. Przyprowadź pan ich za 3 dni. Gabinet von Kniprodego. Zdechł i nic nie powiedział. Uprzedzałem. A ja uprzedzałem, że nie potrzebuję rzeźników, ale fachowców. Informacje od autora listu rozwiążą nasze kłopoty. Na tamtego bandytę i tak nie liczyłem. Czy wszystkie rzeczy tego bandyty były przejrzane? Tak jest, ale jeszcze raz sprawdzę. W knajpie Sewerka. Szybko zdechł. To normalne. Po kuracji Wolfa.
Marysia, Wanda i Zosia w ogrodzie saskim. Taka piękna zima, ludzie jeżdżą na nartach, spacerują, żyją. Nie czas o tym myśleć. Dziś może nadejść odpowiedź z gestapo. Nie przegapimy, na żaden list jeszcze tak nie czekałam. Zebranie bojowców w baraku znajdującym się na działkach. Idziecie na pocztę. Gdy donosiciel odbierze odpowiedź, Marysia da wam znak, ustalicie, co to za jeden i obstawicie go. A co z Antkiem? Kontakt się urwał. Staram się go odnowić. Ja już próbowałem, ale mam wątpliwości. Teraz nie czas, pogadamy potem. Myślisz, że Antek jeszcze żyje? Nie wiem, ale spróbuję się dowiedzieć. Chłopcy, spotkamy się na poczcie, ja się trochę spóźnię. Nie kombinuj za wiele, Stefan nakazał ostrożność. E tam, co ma wisieć, nie utonie. Z tą pocztą też pomysł, jak długo mamy tam sterczeć? Zbyszek w knajpie Sewerka. Mam wiadomość, ranny czuje się lepiej. Mam dostać gryps, ale przekażę go tylko rodzinie. Wie pan, pieniądze to rzecz konkretna. To na początek. Z rodziną załatwię, za 2 dni się zgłoszę. W gabinecie von Kniprodego w Gestapo. Co z odpowiedzią od informatora? Spotkanie w Cafe Erika w czwartek, godzina 12. Znak rozpoznawczy, gazeta. Das Reich. List wysłałem. Pan zwariował, a jak kapuś się rozmyśli lub coś mu się stanie, natychmiast obstawić pocztę, oczywiście pan dopilnuje. Myślałem, że... Dobry pomysł z wynajęciem tego mieszkania. Pocztę mamy cały czas na oku. Z gospodynią był kłopot, musiałem zapłacić z góry za 2 miesiące. Poczta główna. Rozdzielnia listów. Wanda zatrzymuje list gestapo adresowany do donosiciela. Co pani tu robi? Herr Oberinspektor, mam do pana prośbę. Dla pani wszystko, panno Margot. Ale mnie chodzi o drobnostkę. Niech mi pan pomoże wybrać płytę dla mego chłopca. Jest na froncie. Mam wolny wieczór. Jestem do pani dyspozycji. Wychodzę na kilka minut, panie inspektorze. A więc dobrze, o 19:00 w Zum Deutsche Ecke. Margot, proszę do okienka. Praca to nie dancing. Idź już, Margot, ta jędza nie da nam spokoju. Nic nie szkodzi, z jej wyglądem też bym taka była. Co ona zrobi, jak ten kapuś podejdzie? Nie pamiętasz już? Przeczeszę się 2 razy.
Na pewno już mnie szukają na poczcie. Nie martw się, to szybko pójdzie. Długo będziemy czekać? Dzień, tydzień, rok? A jak on w ogóle nie przyjdzie? Nie obawiaj się, przyjdzie. Daj coś zapalić. Pośpiesz się, ta jędza już cię szuka. Nie mogę wziąć jednego listu, muszę zanieść całą paczkę. List jest tu. Patrz, co się dzieje. To Klaus i gestapowcy, ja ich znam. Widzisz? Zdaje się, że będzie draka. Nareszcie coś się dzieje. Pani siądzie przy okienku i zastąpi tę panienkę w okularach. Gdy ktoś się zgłosi po ten list, zapali pani papierosa, a ja dam znak moim ludziom. Ja nigdy nie palę. Tym razem pani zapali. Podejdziecie do niego na ulicy i uprzejmie, podkreślam uprzejmie, nawiążecie kontakt. Ja go znam, ale dlaczego miałby korespondować z gestapo? I tak ma z nimi kontakt. Nie denerwuj się, Marysia na pewno da nam znak, może to nie on. Jestem pewien, że to on, zaraz go kropnę. A jeśli się mylisz? Wszystko zepsujesz, rozkaz to rozkaz. Zawsze zdążymy go załatwić. Ostrożnie, Margot. Nie włącz przypadkiem alarmowego dzwonka. Proszę o list dla nieosiągalnego przyjaciela. Bite. Wszystko jasne, zaraz go rąbnę. Poczekaj, to ostateczność. To ten grubas. Jazda za nim. Marysia przyciska dzwonek alarmowy. Ochronna krata przy wejściu odcina drogę gestapowcom. Alarm! Otworzyć natychmiast! Stać! Co to za jedni? Człowieku, to gestapo! Marysia ucieka z poczty. Idźcie za nim. Już nie zwieje, zawiadomię Stefana. Tyle czasu cię nie było. Jesteś głupia, wiesz ile forsy zarobiłem? W kawiarni Monika. Co podać? Jeszcze czekam. A co z nagrodą? Zaraz będzie. Panowie, to pomyłka! Żadna pomyłka, nagroda. Nie rozumiem, jak stary to wszystko załatwił. Dzień i godzinę spotkania zostawił tą samą. Zmienił tylko kafę Erika na kafę Monika. Prawdę mówiąc, byłem nieostrożny. Wszyscy chcieliśmy pomóc Antkowi. Akcja bez strat, a o jedną kanalię mniej. Jak to bez strat? Znów straciłam posadę. I to jaką? Państwową?
Z Antkiem nadal sprawa otwarta. Niestety zamknięta. Antek nie żyje. Nie żył już wówczas, gdy ten łajdak z tobą pertraktował. A więc nie ma Antka. I co dalej? To samo, walka. We wtorek mamy akcję. Nie podobają mi się ci dwaj. Daj spokój. Mnie się tu wszyscy nie podobają. Czasem gorzej się tu czuję niż na froncie.